Siema, z tej strony po prostu hodowca. Na początku tak, wczoraj nie będę wchodził do wolier, bo wiem, że wszystko jest, bo wczoraj im dawałem. Tak, tu jak znaczy kaczki oczywiście jak Stop! Subskrypcja, dzwoneczek, like i komentarz. Dobra, teraz można kontynuować. Tu wody im dolewałem, tylko że no jak się kąpią, to no, wylewają, więc znowu będę musiał im dolać. Ziarka mają, tutaj wodę też mają, ziarka mają, bo wczoraj im dawałem. Wodę mają, ziarka mają. I tu w wojlerze numer 2 zniosła jajko, jak coś. Więc jest piąte jakby, nie? Tylko że też jajka raczej niedobre są, więc no. No i tutaj też wodę mają i ziarka też im dałem. W szopce wczoraj było jedno jajko, z tego co pamiętam. Wczoraj nie nagrywałem, bo nie miałem czasu, miałem jeden filmik na zapas. O, już się gnieżdżą. I to co na pewno to dzisiaj muszę zmienić króliczkom. Tym o słodziakom, słodziakowym słodziakom. Dobra, Sio, sio, sio. Nie wychodźcie. Nie, nein, nein. Ha, no to. Jeść będę im musiał dać, to na pewno. Nie byłem po jajka, więc możliwe, że jest. Ale też jest prawdopodobieństwo, że nie ma. No i raczej nie ma. Albo jednak jest. Jedno, jedno. No dobra, jedno, nie? <laughs> Za niedługo się powinny młode nieść, więc powinno być ich w sumie więcej. No dobra, no to co? No nie mam czasu naprawdę na nagrywanie. W następnym tygodniu będzie więcej czasu. Ten tydzień to jest ciągle coś. A to tu, a to tu trzeba, a to to, a to do pomidorów, a to do tego, a to tu, a to tam, a to piec, a to tamto. <laughs> Naprawdę. Więc teraz no, będą krótsze filmiki, ale o. No, właśnie. Więc co? No to do jutra raczej, nie? No bo tylko chciałem wam pokazać co, jak się zmieniło, czy coś się zmieniło, czy coś jest nowego, nic nie ma nowego. Poza tym, że to ta kurka zniosła jajko, więc w sumie wsio. Dobra, nie będę przedłużał. Co, do jutra, nie? Do następnego i siema!